Witam, alo, cześć, siemanko, ja nazywam się Just mister Matthew, witam was na moim pokładzie, witam was w dormitorium Gryffindoru. E, w poprzednim odcinku oczywiście zdobyliśmy róg dwurożca potrzebny nam do e, stworzenia eliksiru wielosokowego. Lecimy dalej po kolejne składniki. Intro. No i teraz tak, moi mili, tak jak powiedziałam, w poprzednim odcinku zdobyliśmy róg dwurożca potrzebny nam do eliksiru wielosokowego. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co mam teraz robić. Mm. Nie wiem, co mam teraz robić, nie wiem, za kim mam iść. Powiem szczerze, że troszkę też bym pozwiedzał. Mm. Ron nas chyba, z tego co pamiętam, yy, wzywał. Tylko on był wyżej albo niżej. Niech ja tu jeszcze znajdę klatkę schodową, bo ja nie ogarniam tego Hogwartu. Mm, gubię się. Dobra. O, fajne logo. Fajne logo, fajny herb w sensie. Tu mamy punkty. Oczywiście Gryffindor wygrywa, bo Harry jest przydupasem Dumbledora. O! Paczajta. Mhm. Tylko co mi po tym, jak to jest ta pajęczyna? Oszusty. Oszuści! Mhm. Tu jest chyba klatka, tak? To jest klatka. Nie, to nie jest klatka. Siema. Ślizgonie. Tu jest klatka. Tu jest klatka. Tylko teraz gdzie jest Rudy? Rudy, Rudy, Rudy Ron. Taka marna sztuka. W ogóle zdobyliśmy chyba srebrną tą w poprzednim odcinku. I otworzyła nam się pierwsza zapadnia. Ron, where are you? Tu jest wszystko poklikane. O, tu jest ukryta ściana. A, ukryta ściana z sekretem, który już odkryłem. Tam jest szlama. W sensie napis, że wszystkie szlamy zginą.
Wiecie co, ja spróbuję pójść w dół, bo nie kojarzy mi się, żeby aż tak daleko był Ron Weasley.
Hi, would you consider a trade?
Nie chcę pohandlować, za to chcę tą skrzynkę. <gasps> Karta. Co mamy? Yy, Ethelr... Ethelred, czujny, średniowiecze, znany z bronienia się przed niczym i atakowania postronnych obserwatorów. Zmarł w więzieniu. Yy, pewnie walczył z ostrym cieniem mgły. <laughs> Yy, czy ja coś tu mogę zrobić? O! Patrzcie, ile eliksirów wigenowych mi się zrobiło. Tylko ciekawe, jak ja mogę je pić. Potem sprawdzę. Na razie śpieszy mi się. Może tędy? Muszę zejść tam, gdzie robiłem, tam, gdzie zbierałem ten róg dwurożca, gdzieś w tamte okolice. Tylko gdzie to było? O! Tu chyba też w sumie byłem, więc... No jasne, że tu byłem. Jednak nie mam aż takiej sklerozy. Tam coś... Nie wiem co. Ron, no weź się pokaż. W ogóle te lochy to ja chyba... Tu były. O, to jesteś ty? Ty. Kurde, był obok mnie, a ja go szukam. Ale jestem łajza. Jaka melodyjka.
Here's the
Nie wiem, co to było.
Can everyone see me?
Czy wszyscy mnie widzą, czy wszyscy mnie słyszą?
Can you all hear me? Excellent.
Znakomicie. A, to będzie teraz pojedynek.
I started Dueling Club to train you to defend yourselves.
Klub pojedynków to było fajne w, jedyn...
Dueling Club meets every day in the antechamber just outside the Great Hall.
w dwójce twu i w piątce albo szóstce. Już nie pamiętam, gdzie był klub pojedynków.
In wizard dueling, the object of the exercise is to incapacitate your opponent.
A może w piątce i w szóstce.
There are three spells you may use in dueling.
Ej, chryje. Kwadratowy.
Rictusempra, which knocks your opponent back and reduces stamina. Mimble Wimble, which prevents your opponent from accurately casting their next spell.
<laughs> Mimble Wimble. Które nie pozwala przeciwnikowi poprawnie rzucić. Mimble Wimble? Pierwsze słyszę.
Expelliarmus, which reflects back onto your opponent. To select a spell, scroll through them by using the space bar or the right mouse button.
Oki. Dobra, chyba będzie mi lepiej e, prawym przyciskiem myszy.
To cast a selected spell on your opponent, press the left mouse button.
Tak mi się wydaje.
You may build up the strength of Rictusempra and Mimblewimble by holding the...
Dobra, typie, nie chce mi się ciebie słuchać, pominijmy go, co nie?
Today, Potter, you will have the pleasure of dueling the great Slytherin house.
Uuu. Czuję, że to może być trudne.
Mimblewimble.
Mimble Wimble.
Mimblewimble.
Mimble Wimble.
Mimblewimble.
Mimble.
Snuck that one in, didn't you, Potter?
Uuu. Mimble, co to jest? Rictusempra chyba. Czego ja tego nie mogę rzucić?
Rictusempra.
To jest Rictusempra.
Rictusempra.
A Slytherin makes a very well-timed hit.
Faktycznie, przecież sam się jej uczyłem. To nie wiem, co to było ochronne? Cholera go wie.
Co to jest za zaklęcie, lol? Nie wiem. I nie chce mi się przekonywać, więc będę napierdzielał Malfoya.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Uuu, weź mu pokaż te... Dawaj węża, dawaj węża, Malfoy.
Rictusempra!
Malfoy, dawaj węża.
Rictusempra!
Ja chcę wszystkim pokazać, że potrafię mówić po wężowemu.
Rictusempra!
A to jest to życie chyba no to... A, ja myślałam, że to jest moje życie, to w lewym dolnym rogu to jest chyba Malfoya.
Rictusempra! Rictusempra!
Harry Potter has beaten
Rictusempra!
Tak, moje jest przecież y, błyskawice dwie z lewej strony.
Slytherin.
Lol. Wkurzył się i pewnie teraz węża wyrzuci. Inaczej niż w filmie, nie pamiętam jak było w książce, ale obejrzę cutscenkę, bo ciekawi mnie jak to będzie wyglądało sztywno.
Serpentsortia! Leave me alone!
Leave me alone.
What was that?
Y
Did Harry just hiss?
no ja nie słyszałem, żeby syczał, on powiedział leave me alone.
That couldn't have been. It couldn't be. Not him.
Eee, co tu się właśnie wydarzyło w tej drewnianej grze?
You're a Parselmouth, Harry. You can talk to snakes.
Hmm.
Why does it matter?
Oczywiście dla tych, co nie czytali, e, to teraz będzie spoiler.
It matters, Harry, because being able to talk to snakes was what Salazar Slytherin was famous for.
E, aczkolwiek po zabiciu Voldemorta e, Harry e, stracił umiejętność mówienia po wężowemu.
Oh, no! Exactly! Now the whole school's going to think you're his great-great-great-great-grandson or something.
Gdyż to był właśnie ten fragment duszy Voldemorta.
But I'm not. Anyway, we'll see you later, Harry.
Bye, Harry.
See you later, Harry. Bye, Harry. Okej. Zobaczę się później. Teraz idę się
Harry lay awake for hours that night, wondering, could he be a descendant of Salazar Slytherin?
napierdzielać, ale chciałem powiedzieć, ale ten lektor mi wszedł. W moje zdanie, ty mendo. Lektorowata.
I won't be seeing you in herbology class. I'll be in Moaning Myrtle's bathroom working on the Polyjuice Potion.
A, czyli nie będziemy zbierać już kolejnego składnika.
I can't believe Hermione is skipping class.
To sorry, moi mili, za słaby wstęp.
Well, we better get outside to herbology, Harry. Come on.
<laughs> Opuszcza, bo ma kurde talisman. E, idziemy na zielarstwo. Jak mam się nauczyć kolejnego czaru, który ułatwi mi zbieranie fasolek w bonusowych e, mapach, to spoko, albo przynajmniej pozwoli mi e, ściągać e, tą, tą, jak ona się zwie. E, sieć pajęczą. Po prostu pajęczynę. No. Poczekaj, Ron.
How about a trade, Harry?
Yes.
What do you have?
I have flobberworm mucus.
Press on the yes button to accept the trade or the no button to decline.
Nie wiem, co to jest nie, więc wcisnę prawy przycisk A.
You're passing up a bargain, but have it your way.
<laughs> Tutaj jest. Ja chcę śluzu, jakbyś miał kartę, to śluz. A, to jest Gryffindor, myślałem, że śluz od ślizgona.
Alohomora!
Dawać fasolki, dawać fasolki, dawać fasolki. Byle nie o smaku żygowiny. Ble. Albo w sumie potem tu możemy pozwiedzać. Poczekaj, poczekaj, Ron.
Welcome to second year herbology, everyone.
Nie dacie nawet człowiekowi spokojnie fasolek zebrać.
And for those of you who have forgotten, I am Professor Sprout.
Mamy rudę.
Let's dig right in, shall we?
Tak? A nauczysz mnie jakiegoś tego?
Today I'll teach you Diffindo, the severing charm.
Diffindo. To mi się przyda do tych, tych yy, krzaków, krzewów, które mi blokują yy,
Harry Potter, would you like to plant your feet in front of class and be the first to learn the spell?
I'd be glad to, Professor Sprout.
przejście. Muszę przygotować prawą rękę na tym, na klawiaturze.
Taking a leaf from Hermione's book, aren't you?
<laughs> Ron mu dopiekł. Muszę przygotować rękę na klawiaturze, bo zapomniałam, że to jest klawiaturą, a nie myszką.
Now, Mister Potter, please fix your gaze on the symbol in front of you.
Mhm. Spoczko, spoczko, spoczko.
See the pointer? It's about to move its way around the shape.
Ślepy by tylko nie widział.
When the pointer passes directly over the arrow, press the corresponding arrow key.
E, góra, dół, góra. Oj, lew, wolę na boki.
This exercise is in three parts. In each part, you must be accurate in order to progress.
Yes, of course, ja to wiem. Już, cicho, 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 cicho.
Ready to try? Round one, go.
Góra, dół, góra. Góra, dół, góra. Easy peasy lemon squeezy, góra, dół, góra. Dziękuję.
Well done, Harry.
Dziękuję. Nie musicie bić mi brawa.
You've moved on to the next level of the lesson. Five points to Gryffindor.
No jak zwykle.
Round two, go.
Przecież to oczywiste było. Góra, dół, góra, góra. Góra, dół, góra, góra. Góra, dół, góra, góra.
Well done, Harry. You've moved on to the next level of the lesson.
Idę wolo. Idę wolo.
Ten points to Gryffindor. Round three, go.
Góra, dół, góra, góra. O, prawo, prawo, co ty? Babo, w maliny mnie chciałaś wpuścić. Ja... <laughs> I wpuściła. Co za jędza stara.
Keep trying.
<laughs> Ja pierdzielę.
Keep going, Harry. You're really blossoming as a wizard.
Nie potrafię tak, mój mózg nie działa na cztery strony.
Well done. You've completed all of the exercises in top form.
U mnie maksymalnie dwie strony albo wyjdzie para- parodia.
Fifteen points to Gryffindor.
Tak, już wiemy, że jesteśmy najlepsi.
You have learnt Diffindo, Harry. We've planted a seed of greatness here today.
Zasadzimy dzisiaj nasiona chwały. Nasiona chwały, jak to brzmi.
Now let's move on to the Diffindo Challenge.
To wyzwanie Diffindo, dziękuję. Lecimy. Co to za jakaś słaba kamera.
Welcome, Harry Potter, to my Diffindo Challenge.
Znając życie, to pewnie będę musiał dogrywać, bo nie będę miał maksymalnych sekretów.
To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found in a Hallway just above you.
Spoczko. Spoczko. Try, try, try. Tu chyba nie ma nic. Tu jest Diffindo. Diffindo to się czyta. Przynajmniej ten Harry tak to czyta. To jest niemożliwe, że za pierwszym razem mi wyjdzie siedem z jedenaście. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. jedenaście to już w ogóle porażka będzie. Dziękuję. Dziękuję. O. Wiedziałem, że coś tu będzie. Wiedziałem, jestem bystry. Ale i tak nie będzie jedenastu. <laughs> Porażka ze mną, jeżeli chodzi o te sekrety, naprawdę. Tym bardziej, że tu widzieliście w poprzednim odcinku. Są takie smaczki, jak na przykład przeskoczcie e, most, nie spadając z niego, to wam się otworzył przejście. A ślimak tutaj. Chodź tu, ślimak. Będziemy zapierdzielać w tamtą stronę. O ja pierdzielę, jaki ty wślizg zrobiłeś. Piłkarzem było zostać, ślimaku. Spadaj. Nie będziecie mnie tu łajzy ośmieszać. Gitara. E, tak, sprawdzamy wszystko po kolei, żeby musieć jak najmniej dogrywać. Mhm, tam już krzaki są. O! Tutaj dwa razy. No ładnie. Jeszcze trzeci ślimak, tylko ten śledzi trzeci śledzi. Śledź. Ty. Hmm. No dobra. Wkurzacie mnie w takim razie. A to jest co? O kurde. Dobry kociołek. Lubię takie. Czego ja podejrzewam, że tu mogę wskoczyć? Hmm. Jak widać nie bardzo.
Weź spadaj ty. To mi coś na pewno otworzyło, tylko co?
Flipendo! Flipendo!
Aha, już wiem co. To był pewnie jeden z tych gorszych sekretów. Wcale nie był taki... Mm, zły. Co my tu mamy? E, Leopoldina e, Smith Wick, tysiąc osiemset dwudziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset dziesiąty, pierwsza brytyjska czarownica, która została sędzią Quidditcha. No i gitara, bardzo dobrze, równouprawnienie. Śluz, kurde, zostawia mi tu menda.
Rictusempra! Rictusempra!
Diffindo can also cut ropes that will release objects.
Przecina też sznury? A, już myślałam, że to będzie pajęczyna, lol. Nie ma nic.
Diffindo!
Mam wrażenie, że coś pominąłem tam.
Horklump mushrooms can give off a cloud of poisonous gas, Harry.
Dobra, wiem, wiem. Domyśliłem się już, babo.
Avoid them, or use Diffindo to cut their stems.
Chyba mi się coś ściało, bo nie mogę pominąć jej gderania durnego.
Diffindo!
Będę walczył z grzybami, no, atrakcyjna ta gra. Harry Potter walczy z grzybami.
Diffindo! Diffindo!
O kurde. Tam jest ten
Diffindo!
dupek. Ale się kamufluje, walony.
Flipendo!
Pozrzygał się, czy jak?
Once you have separated a horklump from its stem, you can pick it up and throw it.
Po co ja mam go rzucać? Gdzie ja mam go rzucać, lol? Tu? I? Może... Kurde. Mam wrażenie, że coś z tym muszę zrobić. Nie wiem dlaczego. Czuję, że tu mogę wskoczyć. Nawet powinienem. Mhm. Dobra. Ciekawe, czy to będzie trzeci. Kuźwa, spadaj ty. Tak, to było trzecie. Szkoda, że z taką przykrą niespodzianką. Tu, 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 tu. No dobra. Ja bym się chciał tam na górę dostać. To jak teraz?
Diffindo!
Już wiem jak. Już wiem jak. Tam z drugiej, nie, tam z drugiej strony nie ma takiego podejściku. To mi opuszcza pewnie dół. Dobra. Enter, pomiń. O, znalazłem jakiś przycisk niechcący, którym piję eliksir wigenowy. I mam zieloną błyskawicę. Nie wiem, co to w sumie robi już nawet. Nie wiem, czego czuję, że tam powinny być.
Rictusempra!
Cały czas mam przeczucie, że z tych sekretów jest, kurde, więcej i ja je pomijam.
Rictusempra! Alohomora!
Eee, Merlin Złośliwy, średniowiecze, uznawany za twórcę większości złych uroków. Tak, ja myślałem, że to był Tom, kurde, Riddle.
Rictusempra!
Albo Grindelwald.
Flipendo! Alohomora!
To był ślimak, ja coś pewnie muszę zrobić.
Diffindo! Flipendo!
To pewnie wpadnie w dół i otworzy jakąś zapadnię, no to jest oczywiste. Ślimak. Uda ci się wejść na górę? To chyba nie. Bardzo. Tu na sto procent coś jest. Tu na sto procent coś jest. A jak nie ma, no to zamknij się. Zamknij się teraz, tak, to już za późno.
Flipendo! Flipendo!
Że chyba raz można dokładnie tych słupków, zawsze można dwa razy. Czasem nawet trzy.
Spiky, prickly plants shoot their spikes when you get too close.
Kłujące kolczaste rośliny kolcami. Unikaj ich.
Avoid them or use Diffindo to cut their stems.
Albo przecinaj, dobra.
Diffindo!
Trafić nie potrafisz, ty jełopie.
Diffindo! Flipendo!
Przecież cię zaatakowałem, no.
Flipendo!
A ty byłaś na dwa hity, czyli ty byłaś takim ich bossem. <laughs> Dobra.
Flipendo!
Lecimy na górę. Tu raczej nic nie będzie.
Diffindo!
Aha. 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 Aha, moi mili, jestem tutaj. No to w takim razie cięcie.
A few moments later.
Dobra, moi mili, wracam przy tym toczącym się, znaczy toczącym, zjeżdżającym w dół i w górę e, czymś, przez co e, straciłem e, żyćko w ostatnim e, czasie ze swojej głupoty tylko i wyłącznie. Poczuję, że będzie jakaś pułapka. Albo i nie. Czyli co, powinienem powrócić, czy jak? Mhm. Czyli tu jest gwiazdka. Ale teoretycznie tam też mogłem pójść przecież na górę. O, ty raz tylko dajesz, dobra.
Diffindo can be used to cut other things too, Harry.
Dobra.
Try it on that spider web.
Idę. Mam nadzieję, że tam kurde nic nie było. O, to też mnie uczy przecinania pajęczyn. Zarąbiście. <laughs> Pięknie. Tutaj, tutaj. Dobra, może to się powinno rozbujać. Tu nic nie ma. Tu coś będzie, podejrzewam. Coś mi Lumos otworzyło. Tylko co? Hmm. Powiem wam szczerze, że nie chciałbym skakać. Tam jest gwiazdka. Ale to Lumos mi tak naprawdę nic nie dało. Chyba że na górze. Hmm. Kurde, to jest na czas, zapomniałem. Aha, już widzę, co tu jest. Mamy przejście czwarte. Gitara. Uki. O kurde, którędy teraz w takim razie?
Może jednak spróbuję tamtędy. Piąty kret. I brązowa kartka. Eee, Ulryk Niegodziwy, średniowiecze, niezwykle ekscentryczny czarodziej, znany między innymi z tego, że nosił meduzę zamiast kapelusza. No, wzorował się mitologią. Why not? Można i tak.
Rictusempra!
Tych małych się chyba nie da. Tu mamy Scourge'a. A tu mamy tego słupka. Ale tu mamy tych... Hmm.
Flipendo! Flipendo!
Może spróbuję wskoczyć tam.
Rictusempra!
Padaj. Gnido.
Diffindo!
Aha. Good. Good. Teraz chciałbym drugą stroną wejść. A nie, tam drugiej strony żadnej nie ma. To żem dowalił. A, to jest to połamane. Ja myślałam, że to już jakiś sekret, a to jest ta połamana ściana, którą to połamało. Padaj, gnido. Ups. Ups. Upsi dupsi. Książka. Mamy książkę. Ja sobie wezmę zapis i moi mili, mamy już... E, stoper mi się w sumie wyłączył, <laughs> więc nie wiem ile minut odcinka. Wydaje mi się, że ze sporo. Ja się będę z wami e, żegnał. Sorry za taki dzisiaj przymulony odcinek. Aczkolwiek myślę, że czasem e, bez mojego darcia e, można się bardziej zrelaksować. Jeżeli odcinek wam się podobał, zachęcam was do zostawienia łapki w górę. Do wbijania oczywiście na fanpage, do subskrybowania kanału. Ja się będę z wami na ten moment żegnał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!